Hej, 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 witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Bezi, a to jest taki film, w którym mam do was prośbę. Otóż, <clears throat> jeśli jesteście moimi starymi widzami, na pewno wiecie, że kiedyś bawiłem się w Machinimę z dubbingiem, bądź też z Iwoną. Niestety usunąłem ją, bo byłem głupi. Przynajmniej to zrobiłem, niepotrzebnie przerwałem, to bo wychodziłem bardzo fajnie, byłem zadowolony z efektów jak na wtedy. Ale cóż, co wasz Bezi postanowił zrobić? Więc mam do was prośbę, ponieważ znów chciałbym spróbować swoich sił właśnie w tejże sprawie, w Machinimie z Gothica, ale samemu oczywiście nic nie zdziałam. Więc mam do was prośbę. Nie musicie mieć jakiegoś super mikrofonu, czy jakiegoś super sprzętu do nagrywania, bo to wszystko da się odszumić w Audacity, bawić się tym, to jest robota dla mnie. Waszym zadaniem, jeśli oczywiście chcecie występować w mojej Machinimie, jeszcze nie podam tytułu ani fabuły i tak dalej, tylko po prostu chcę sprawdzić wasz głos. Więc tak, musicie posiadać program Audacity, on jest w pełni darmowy, nagrać ścieżkę dźwiękową, zapisać ją, chociaż parę ścieżek dźwiękowych będzie parę do wyboru, można parę naraz nagrać, jeśli nie wiecie, w czym się będziecie sprawowywać. I oczywiście wysłać mi ją w e-mailu, bądź też wiadomości prywatnej na fanpage'u. Bardziej proponowałbym e-mail, ale no fanpage też będzie w porządku. Wszystkie dialogi, które są do nagrania w opisie, tylko jeśli na przykład nagrywacie, powiedzmy, tam jest 5 różnych kwestii, to nagrywacie 5 różnych kwestii jako 5 różnych plików dźwiękowych, a nie tak jak ktoś kiedyś mi robił, że wysyłał mi 5 plików dźwiękowych w jednym. Co było, no. Nagrywacie 5 plików dźwiękowych, pakujecie do folderu, do WinRara, cokolwiek i wysyłacie mi jako linka do pobrania tego, albo załącznik w e-mailu, obojętnie. Znaczy, jak miałbym do was prośbę, e-mail oczywiście w opisie, fanpage macie również w opisie, jak zawsze, więc no cóż. Tak to się zgłosił, było bardzo fajnie. Wtedy byśmy sobie stworzyli taki własny serial w Gothicu. No cóż, jeszcze raz dzięki i mam nadzieję, że tym razem ktoś się zgłosi. Hej!